FurbyHelp, a dziś pokażę Wam zabawkę interaktywną Furby White Yeti. Yeti dlatego, że jest taki puszysty, a White dlatego, no jak samy kolor wskazuje, jest biały i, czyli inaczej, White Yeti Black. Black dlatego, bo ma tutaj czarny taki włos. Wersja to z roku 2012. Nowsza wersja posiada na pewno płynność ruchu, gumowe uszka, ogonek taki fajny z prężynką, plastikowe bramki od oczka, usunięto z niego rzęski, które sprawiały bardziej słodką perspektywę naszego zwierzaczka. I oczywiście ekran LCD wbudowany w oczy, który jest najlepszą cechą naszego interaktywnego zwierzaczka. Właśnie się zmienia! Kogo? Dobrze. No. Można Furbym potrząsać. Czasami to robi tak, czasami nie. Nawet z pociągnięciem za ogon. Furby tak samo jak z pociągnięciem za ogon. Furby tańczy w rytm muzyki.
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해, 알랑가 몰라 We like we like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaky sexy. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman.
Więc na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. I jeszcze dodam, że Furbiego możemy zresetować, jeśli nie podoba nam się jego osobowość. Więc do zobaczenia!